You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this.
Cześć, witam was w pierwszym filmiku z naszej nowej serii, mm, którą właśnie rozpoczynam. Ten filmik będzie miał na za zadanie, będzie miał na celu cztery rzeczy. A mianowicie, po pierwsze zaczynamy nową serię, nie wiem, czy się będzie podobać, czy nie, czas pokaże. Po drugie, mam zamiar pokazać w tym filmiku głupotę, yy, znaczy bezsensowność tej mapy yy, o nazwie Mission. Jest ona tak głupia i bez sensu zrobiona, że naprawdę dziwię się zawsze, jak w nią gram. <clears throat> Yy, Trzeci, trzecie zadanie tego filmiku to po prostu pokazanie mojego yy, całego meczu, no, wyniku i tak dalej. No i czwarte zadanie jest takie, żeby udowodnić yy, użytkownikowi forum Modern Warfare yy, to, że nie używam wallhacka, yy, gdyż zostało mi to zarzucone, że używam wallhacka. Jak widzisz, nie używam wallhacka. Nigdzie nie ma wallhacka. Jest po prostu zwykły celownik. Nie ma żadnych laserków, kwadracików czy jakichś innych gówien. Ja nie używam wallhacka, nie używałem wallhacka i nie będę używał wallhacka. I takie gadanie to po prostu to jest dla mnie głupota, głupota, straszna głupota. No ale dobra. Jak widzicie, nie ma wallhacka. Gdyby był, to byłoby go widać. Eee, Drugą rzeczą jest to, że będę musiał przerwać to wideo w pewnym momencie, gdyż kolega właśnie o niku M M dziewięćdziesiąt jeden wyszedł z meczu, gdyż zrej-, zrajdżował po prostu. Nie, nie wytrzymał obciążenia. No i musiał wyjść. Niestety i będę musiał przerwać, gdyż kino nagrywa mecze tylko... Nie wiem, czy to flaguje. Kino nagrywa mecze tylko i wyłącznie... Znaczy no, jest, jak jest host i się zaczyna, to jest mecz, a jak się zmienia host, to od nowa jest nagrywanie. Na, na tej zasadzie to działa.
Więc będę musiał potem zmienić yy, nagranie. No okej, to to co miałem udowodnić, udowodniłem. Yy, a teraz po prostu oglądajcie. A właśnie, jeszcze głupota tej mapy. Ta mapa jest na, naprawdę tak bez sensu. Tak, jest tak do dupy zbudowana. A dlaczego jest tak do dupy zbudowana? <clears throat> Już wam pokazuję. Jak widzicie, tutaj zaczyna jedna drużyna, a tam druga. O, tutaj. Więc powiedzcie mi, jakie, jakie szanse, jeżeli ta drużyna jest położona wyżej, jeśli chodzi o miejsce. Bo tak. Je może ma tutaj wyjście jedno, tutaj wyjście jedno, jest wyżej od tych. Tutaj biegnie, jest na dole i tutaj biegnie tak samo. Więc jeżeli z czterech stron drużyna przeciwna wyjdzie i na przykład tutaj ktoś strzeli z tuby, tutaj ktoś walnie semteksem, a tutaj ktoś, nie wiem, no załóżmy, bo po prostu zacznie strzelać, to jakie szanse ma ta drużyna tutaj? No żadne, oni mają, oni muszą gdzieś wejść. Albo tu i tak zostaną zmiażdżeni ze snajperów, albo coś. Albo tu, tutaj i tak prawdopodobnie zostaną zabici przez tamtych, przez Semtex. W momencie, jeżeli już tutaj nikt nie wbiegnie, a ktoś dobiegnie z tamtej drużyny, to zostaną zabici z tej strony, więc to nie ma większego znaczenia. Głupota tej mapy jest jeszcze większa na Xboxie, gdyż tutaj jest spawn trap. I tutaj możecie zostać i strzelać, po prostu zabijać sobie przeciwników. No to tak mniej więcej. Ogólnie jest chaos na tej mapie straszny. Praktycznie każda mapa w M W trzy, na każdej mapie na M W trzy jest chaos, ale na tej mapie wyjątkowo. Ogólnie zauważyłem śmieszną rzecz wczoraj. Strasznie dużo Polaków było <clears throat> w Call of Duty. Tutaj sekundy mi zabrakło. <laughs> No tak.
Switching sides.
Ogólnie jak widzicie tutaj nie ma takiej wyżynki, typowo wyżynki, jaka czasami jest u mnie. Tak, oczywiście Akimbo. A jak żeby inaczej?
No, ogólnie, jako już czytałem wiele, że <clears throat> czytałem wiele, że ta, ta broń, którą teraz używam, jak ona się nazywa, P P dziewięćset jeden M, jakoś tak, nie wiem, nieważne. Yy, strasznie O P, w ogóle nie wiadomo jak, nie można, tacy ludzie to są nuby, trzeba ich koniecznie zhejtować. Yy, postanowiłem się przekonać, a ja no i użyłem sobie, no i tak pograłem, pograłem trochę już i stwierdzam, iż faktycznie jest niezła, ale do O P to jeszcze trochę jej brakuje, więc nie, nie rozumiem takiego poruszenia. Ja, te, ja teraz mam ją z szybkim ostrzałem, więc yy, muszę przyznać, że jest faktycznie lepsza. Jest lepsza dużo z szybkim ostrzałem. Ale bez szybkiego strzału sama ten jest, no nie jest dobra. No, na bliski dystans faktycznie może, może być ok. Ale na daleki dystans no ciężko z niej zabić, a, a ja w ogóle jestem graczem hardkorowym. Nie gram na, na normalu, tylko po prostu yy, nie ma trybów na H C. Ja muszę tutaj sobie wchodzić, grać, bo nie mam gdzie. Ale ogólnie dobrze mi idzie, <laughs> się zdziwiłem. A jeżeli ktoś chciałby wiedzieć, jakiej klasy używam, to jest to właśnie ta broń. Zawsze zapominam nazwę. To jest P P dziewięćset jeden M czy jakoś tak, nie, nie pamiętam. Czy P M dziewięćset jeden, nie wiem. Yy. I tak właśnie tutaj Fuchs. Yy, tak, to jest potem broń poboczna, to jest ten, jak to jest, M P dziewięć? Ten taki z M W dwa, pistolet maszynowy. Zapomniałem, jak on się nazywa. Yy, poza tym perk, yy, kieszonkostwo, szybkie wyciągnięcie i stalker. To takie, jakby ktoś chciał wiedzieć, jaką mam klasę.
U A V online.
Tak w ogóle muszę przyznać, że na normalu dużo łatwiej się gra niż na hardkorze. Na, har na hardkorze już bym dawno, dawno zginął. Totalnie byłoby. Więc nawet jeśli tutaj trzeba wpakować więcej kulek, to i tak jest dużo łatwiej. Nie wiem, czemu tak laguje.
Friendly Predator missile inbound.
Nie wiem, dziwne. Ach, ślepy byłem? <laughs> Zdarza się.
U A V online. Care package on the way.
Uff. Nagrywam to z rana, bo dzisiaj mnie nie będzie w domu trochę, więc nie wiem, czy będę miał czas potem.
Care package on the way.
Jak widzicie, na tej mapce nikt nie jest bezpieczny. Nie można się schować ani coś.
Friendly Predator missile inbound.
To jest szczęście.
Watcher six, enemy U A V spotted.
Tylko Payflowa wbije. Z tego co pamiętam, w końcu mi się udało.
Watcher six,
Bo tak to zawsze jednego zabicia mi brakowało.
Missile ready for launch.
Ten M P siedem z tłumikiem strasznie tutaj nie jeździ. Ja nie wiedziałem, że to jest aż takie.
Online.
Tu trzy, rzut za trzy.
Missile inbound. Friendly Cobra inbound. Hostiles jamming our radar. Pave Low ready for deployment. Repeat. Pave Low ready.
Tutaj odczekałem chwilę i mam Payflowa. Jest! Udało się.
Pave Low ready for deployment. Repeat. Pave Low ready.
Our Pavlo inbound. Copy that. Rolling in. Watch your six. Enemy U A V spotted. Friendly Predator missile inbound. U A V online.
No tak, to teraz ten moment, gdzie kolega się wkurzy na mnie.
Care package on the way.
Jak widzicie, nie ma żadnego wallhacka. Nie ma...
Package on the way. Predator missile. Predator missile ready for deployment.
No nie.
Enemy SAM detected.
Bez ścin, błagam. Wiecie co, ja zatrzymam na chwilę i wrócimy za chwilę, jak się ustawi. O, już jest, okej. Bo, bo teraz będzie też ładne. Trzy zabicie.
Friendly Predator missile inbound.
Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Nigdy tak nie było.
Friendly A G M online.
A, no i właśnie. I tutaj kolega wyszedł, gdyż się, gdyż się wkurzył na mnie, że ma wallhacka. No, <clears throat> niestety. Za chwilę wrócę z tym filmem, z powrotem, tylko muszę znaleźć ten klip. Więc do zobaczenia, do usłyszenia za chwilę. Okej, jesteśmy z powrotem. Tutaj już jest końcówka meczu. Chyba. A nie, to nie, jeszcze cztery minuty. Okej, zgadza się wszystko. Myślałem, że coś ścięło, ale nie, jest okej.
The bomb has been planted!
My przegramy ten mecz oczywiście, ale... Yy, nie było bez walki, że tak powiem.
Watch our six. Enemy U A V spotted.
Huhu, udało się.
Hostiles jamming our radar. On the fuse! Nice work.
No i widzicie, udało nam się tutaj wygrać, ale potem przegramy, no niestety.
Get ready for the next one.
Jak zwykle każdy kopci za Kimbo, a jak? A co tam? Nie szkodzi.
Overtime. Demolition.
Destroy the objective. Friendly H six Overwatch inbound. Enemy escort airdrop approaching. Care package on the way. The enemy is blocking our radar.
Właśnie grając sobie ostatnio, yy, też, też zostałem wyzwany właśnie od yy, wallhacka, bo a wiem, że to nie tylko ja, dużo osób tak ma, tylko yy, jeden typek mi odpisał właśnie, jeden gracz, że jeśli w Call of Duty jest taka zasada, że jeśli grasz dobrze, to masz cheaty, a jeżeli źle, to jesteś noobem.
Friendly Predator missile inbound.
I nie ma, nie ma, że tam grasz tak sobie. Jesteś albo do dupy, albo, albo masz cheaty. W sumie z tym się zgadzam, bo tylko takie wyzwiska słychać.
U A V online. Enemy U A V identified.
To jest szczęście.
Friendly Predator missile inbound.
<clears throat>
Hostiles jamming our radar. Care package on the way.
I chyba to już jest koniec, tak?
Hostiles jamming our radar. U A V online.
Hahaha, <laughs> Pasik.
Friendly Predator missile inbound.
I bum, koniec. Przegraliśmy, ale to był dobry mecz. Naprawdę. Chociaż oczywiście nubków fucking było dużo, ale
Come on, focus next time.
nie pamiętam, zaraz będą statystyki. No jest siedemdziesiąt sześć na trzydzieści trzy, więc wydaje mi się, że dobrze. Więc to wszystko, żegnam się z wami. I jeszcze jedno. W sumie nie. Jak widzieliście, nie mam wallhacka ani nic, jakiś tam gównieniny, więc e, żegnam się z wami jeszcze raz i do zobaczenia w przyszłych filmach, bo chyba będą takowe. E, z Call of Duty oczywiście. Więc do zobaczenia.